Witam, dziś zrobimy sobie sałatkę z pieczonym bakłażanem i z pieczoną papryką. Zapraszam do obejrzenia filmiku. Umytego bakłażana będziemy kroili w kostkę. Polewam tylko delikatnie oliwą z oliwek. To samo robię z papryką. Troszeczkę oliwy z oliwek. I teraz to wstawiam do piekarnika. U mnie jest funkcja grill, więc wstawiam to na samą górę, na ostatnią półkę do góry. Grill na maksa. Raz po raz tylko to przemieszam, żeby po prostu się równo to przypiekło. W międzyczasie przygotujemy sobie resztę składników. W tym wypadku zrobimy sobie szybki dressing. Taka kopiasta, porządna łyżka jogurtu greckiego. Płaska mała łyżeczka musztardy francuskiej. Trzy łyżki oliwy z oliwek. Sok z cytryny. Może być limonka. Troszkę soli. Pieprz. I pół łyżeczki cukru. Też taką płaską. Ja ten dressing odstawię do lodówki. W międzyczasie pokroję sobie cebulę. Wykorzystam połowę ogórka. Tym razem go nie będę obierał. Następnie pomidor. Dokładam jeszcze z pół puszki kukurydzy. Kroję jeszcze sobie ser feta, połowa kostki, ale nie będę go jeszcze dodawał.
Paprykę już wyciągnąłem. Tak wygląda, jest mięciutka, podgrillowana. Teraz poczekam, może ostygnie. Bakłażan jeszcze w piekarniku. Paprykę już dodam do naszych warzyw. Do reszty sałatki, już wystygła. A za chwileczkę wyciągnę bakłażan. Tak wygląda nasz bakłażan. Ja go męczyłem na grillu w dwustu pięćdziesięciu stopniach. Teraz go przełożę do miski, żeby szybciej wystygł. Dokładam go do reszty warzyw. Do pieprzu. Świeżo zmielony. Teraz dodamy nasz dressing. Teraz to delikatnie wymieszamy. Dodam do tego teraz ser fetę. Na pół godzinki odstawiam do lodówki, żeby się smaki przegryzły i można podawać. Tak prezentuje się nasza sałatka. Delikatnie posypana czarnuszką. Jeśli film Ci się podobał, daj lajka, daj suba, napisz jakiś komentarz i zapraszam na następne przepisy. Pozdrawiam.